Mała demonstracja, all in one. Tewaycell, czy jak tam się to czyta. Instalacja trójfazowa. Ja sobie ułożyłem i skonfigurowałem tak, że pierwsza faza jest z prawej, druga, trzecia. Zresztą widzicie takie tutaj oznaczenia dla ułatwienia. Instrukcja jest zupełnie w porządku, aczkolwiek no nie wszystkiego można się dowiedzieć z tej instrukcji. Na przykład priorytetowy tryb pracy, no trochę mi zajęło, nie znam się na tym, ale jest więcej ustawień. I no co, spisuje się jak na razie naprawdę świetnie. Także podziękowania dla Dominika z kanału Hektary TV. Właściwie gdybym nie wpadł na filmik jego na temat tych jednostek, to pewnie jeszcze bym <laughs> szukał. Więc to są te takie no typowe, powiedzmy, typowe już teraz, bo widziałem, że jeszcze chyba starsze modele zdarzyły się bez Active Balancera. A dlaczego ty nie świecisz, że ładujesz? A, ustawienia były. O. I powiem Wam, że naprawdę wygląda to nieźle. Ustawienie ich wszystkich chwilę zajęło. Nie jest to takie oczywiste. Także polecam, jak weźmiecie trzy jednostki i będziecie chcieli je synchronizować, połączyć, polecam wziąć sobie <laughs> siedzonko, <laughs> bo dużo czasu spędzicie nad instrukcją. I właściwie najważniejsze, co Was interesuje, to mówimy oczywiście o tej podobnej sytuacji do mnie, gdzie mam instalację trzyfazową, no to właściwie to Was interesuje. I sprzedawca z Chin podesłał filmik, w którym testuje te trzy jednostki. No on miał je podłączone wprawdzie razem ze sobą, czyli tymi kablami do łączności BMS-a. W sumie to już nie wiem, czy tylko do BMS-a, no ale wydaje mi się, że na pewno przede wszystkim BMS-a. Miał je połączone, ale dodatkowo miał też włączone kable do współdzielenia ładowania. To jest w takiej sytuacji, jak chciałbym teraz, załóżmy, fazę trzecią wzmocnić o jeszcze jeden moduł, to wtedy użyłbym tego kabla. Natomiast w takiej typowo trzyfazowej instalacji, gdzie kupujecie powiedzmy trzy takie jednostki, chcecie zobaczyć, czy to w ogóle zadziała, no to łączenie w tym miejscu w ogóle jakby jest niepotrzebne. Więc ten schemat obowiązuje, dość prosty, przejrzysty i tutaj nawet tak powiem, że no na tym zdjęciu to nie jest takie oczywiste, to jest komunikacja, że te kable muszą być jakby połączone w tej kolejności, czyli no dobra, zacznę od trzeciego. Trzeci łączy się z drugim na wejściu tutaj z prawej i później znowu ten drugi łączy się z pierwszym na wejściu z prawej i ten idzie sobie do trzeciego. Także synchronizacja odbywa się fajnie, ładuje się wszystko, bo na początku były rozbieżności, więc wiedziałem, że coś jest nie tak w tym połączeniu równoległym. Więc wszystkie wskazują ten sam poziom naładowania. Ja teraz jestem przełączony w tryb UTI, zdaje się, czyli Utility. O, no tu wam pokażę. No, nie znam się na tym, nie wiedziałem, że no, to dobra, Sol, akurat Sol jest w dokumentacji, więc Sol jest opisany. SUB, ok, co to jest SUB? Ale jest też SBU. <laughs> I już nie pamiętam, wydaje mi się, że tak, SBU jest opisane, natomiast SUB już nie. No i trochę mi zajęło zrozumieć, że to po prostu jest Solar Battery Utility, czyli najpierw solar, później bateria, a później jest nasz dostawca energii. No, to takie małe smaczki. Więc teraz przełączę się na Solar Battery Utility i możecie zobaczyć, że od razu i na tej jednostce, i na tej jednostce lecimy już tylko z baterii.
W domu żaróweczka nawet nie cyknie, także przełączanie odbywa się bardzo szybko. Ja teraz to przełączę z powrotem na utility, ponieważ ja używam tych trzech jednostek jako UPS. Czyli pomimo tego, że mam niecałe 10 kW na dachu, teraz nawet całkiem ładnie, ładnie produkcja się odbywa. A, nie wiem, czy to coś widać. O. Także mamy 7 kilowacików z dachu. I te 7 kilowacików z dachu to jest instalacja, to jest taka stara instalacja on-gridowa. To nie jest falownik ani off-gridowy, ani hybrydowy, więc ja tutaj jakby tego nie ruszałem. Więc moja instalacja wygląda tak, że w pierwszej kolejności to jest główne źródło zasilania. Oddalę trochę. I oczywiście głównym za falownikiem moim, powiedzmy, off-gridowym, gdzie mam instalację na dachu podłączoną tutaj tymi stringami, niecałe tam 9,9 kW, no to jest jeszcze, będę pokazywał w tamtą stronę, połączenie do domu przez Energę. Wszystko sobie trafia tu, cała reszta, mam to rozbite, czyli mam możliwość przełączenia, że wszystko leci po staremu, a tutaj tymi korytami musiałem wrócić do domu i z powrotem, dlatego to wszystko łączy się w tym miejscu. I to po to, żebym mógł połączyć dom jakby w takich dwóch sposobach. Czyli mam możliwość przełączenia do góry wszystko tak jak było. Później jest ten tryb zerowy, czyli to jest takie powiedzmy odłączenie i przełączenie całego domu, żeby szedł przez magazyny. I oczywiście to jest ten mój tryb domyślny. Dlaczego tak zrobiłem? Bo jakby coś poszło nie tak, ja to wszystko testuję. Magazyny przyszły kilka miesięcy temu. No dobra, może nie kilka, niech będzie 2 miesiące temu. Zanim je odpaliłem, wywaliłem z tych szaf, tych skrzyń drewnianych, poustawiałem to wszystko, zanim tutaj cały ten majdanina kabli i tak dalej, jakby powstała chwila, chwilę to zajęło. No i one sobie działały tutaj tak trochę pojedynczo, jako takie UPS-y. W ogóle bardzo fajnie, że w tych falownikach jest to złącze Nie wiem, czy to widać. O, to złącze uniwersalne, czyli no, tam widziałem, Dominik, nie wygłupiaj się, niepotrzebna jest żadna przejściówka, po to są złącza uniwersalne robione, że możesz wszystkie amerykańskie, tam brytyjskie, europejskie rzeczy podłączyć sobie, no to nieważne. Pomijając oczywiście te takie, nie będzie to powiedzieć, no te przemysłowe załącza i wyjścia na dom. Ja żadnej fotowoltaiki, jak wspominałem, nie mam podłączone do nich jeszcze, bo ich głównym zadaniem ma być taki trochę UPS na cały dom. No bo jeżeli każda jedna faza ma swój potencjał tych 5 kW, no to to w zupełności wystarcza. Jakby się okazało, że trzeba więcej, to zawsze jeszcze można dołożyć i wzmocnić jedną fazę, czy po prostu wszystkie, dokładając kolejne trzy. Tak mniej więcej starczy miejsca na kolejne trzy, jakby trzeba było to zrobić. Dlatego zacząłem od tej strony 1, 2, 3. I słuchajcie, w połączeniu równoległym, no co, na pewno ważne jest, żeby wiedzieć, jak połączyć ten kabel, tą skrętkę, która jest dołączona. Bo ta skrętka to też nie jest takie, powiedzmy, oczywiste, ale znowu wchodzi z lewej do centralnego na prawo i znowu z lewej na prawo. Tu już nie trzeba wracać, tak jak z tamtą komunikacją, z powrotem. I ważne są te ustawienia w tym miejscu. Ja je mam ustawione teraz, czyli tak. Pierwszy to jest moja jedynka, to mam ustawienie do góry. Tutaj mam dwójeczkę do góry. No i tak trochę mi zajęło też odkrycie tego, że no co, no pomyślałem sobie, że no to trójeczka to będzie 3 do góry, trzeci po prostu do góry, no ale jakoś wyszło, że to ma być i 1, i 2 do góry i wtedy mamy 3. Poza tym, słuchajcie, wszystko działa naprawdę fajnie. Obciążałem już go ładując tą 11 kW ładowarką wielokrotnie, tylko na baterii. Prąd mam teraz stabilny, czyli nie to, czyli te 243 V jest ze względu teraz na bypass bodajże, tak? Ale zauważyłem, że to po stronie mojej, powiedzmy, szafy w domu, że te wartości nigdy nie są większe. Zdarzało mi się mieć nawet i 250. No i co? I tyle.